Hej, cześć, siemaneczko wam wszystkim, witam was w kolejnym odcineczku z G T A Vice City The Definitive Edition, a ja jestem krayt i lecimy z właśnie odcineczkiem, bo ostatnio też e, kilka osób nie wiedziało, jak mi powiedzieć, czy krayt, czy kry, y, ty, albo jakoś tak. E, większość się myli właśnie pod tym względem, dlatego zacząłem się teraz witać. I lecimy właśnie do następnej misji u Phila, e, misji z T N T, więc tutaj będzie naprawdę hardcore. Już się zbliżamy do samego końca gry, więc no pamiętajcie o czym, żeby zostawić łapeczkę, komentarz, no i subskrypcję, a my lecimy właśnie do kolejnej misji. T N T in Bimber.
Hey, Phil. How's it going?
Hey, Tommy! How you doing? It's been too long.
I swear you should let Man, it smells like paint stripper.
O Jezu, on jest nawalony.
Just make my eyes burn.
Shh, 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 Tommy. And come over here because there's something I want to show you. Something.
Oof, God, should I be able to smell that from way over here? I'm feeling woozy.
Don't you worry about the smell, Tommy.
Phil, oof.
You just watch this. Shitty, cheap batteries or something. There's some more on the bench. Ta-da!
Ała.
Oh, damn!
I urwało mu rękę. E, patrzcie na to, tu jest prawa ręka e, urwana, a my musimy zawieźć e, ogólnie Phila teraz do e, lekarza, żeby się nie wykrwawił. E, I tu mamy właśnie taki mały, mały minus. Jezu, jaka pijana kamera.
Yeah, Charlie the tree line.
Tu jest najgorsze właśnie w tym momencie to, że on ma...
Is it me? Or are the roads made of jelly?
Szkoda, że teraz tutaj nie będzie widać. Prawą rękę ma całą. Tutaj jak widać w grze. A lewą rękę ma po prostu e, rozwaloną.
Your mother again.
I tu jest właśnie taki mały błąd w tej grze. E, Okej, nawet tego nie poprawili w oryginalnej wersji.
The hospital, man. Too many cops and Viet Cong. The ex-army surgeon owes me a few favors and a lawnmower.
Serio? No dobra.
Place down Little Havana. Oh, nine fish.
Do małej Hawany. Czyli gdzie cię mam zawieźć dokładnie? Powiedz mi.
Spoony, woony, woo, woo, woo.
Jezu, ta pijana kamera to aż mi w brzuchu łoi. E, I patrzcie, jak go wysadziliśmy tutaj. Ma lewą rękę, a nie prawą. E, tu jest właśnie ten mały minus. Wątek Phila zaliczony, więc już mamy koniec u niego i mamy tutaj bronię.
Czyli mamy rakietnicę, minigana i tym podobne, a my dalej pijani jesteśmy. E, więc my se skoczymy. Jezu, jak ten pies od sąsiadów po prostu użera cały czas. E, powiem wam tak szczerze, że on nie daje mi po prostu nawet nagrywać, bo będziecie go słyszeć, podejrzewam. E, dobra, my se skoczymy może do tego właśnie, do tej miejscówki od Phila, bo to jest niedaleko, z tego co pamiętam. Eee, czy ja tego nawet teraz nie przeminąłem? Raczej nie, bo to jest tutaj niedaleko właśnie nas. Jezu, teraz komentarze i inne rzeczy się dzieją. I cały czas będzie mi teraz opaska tutaj właśnie dzwonić. Kółko, ale Patriot jest. Dobra, pierwsze co nam się przyda. O, telefon.
Tommy, it's Phil. I want to thank you for helping me out back there, son. Damn Charlie, he'll always ambush you somewhere or the other. Anyway, the wound is healing well, and it means I'll no longer be defrauding the government on my disability check.
<laughs> Dobry, dobry patent, widzicie? Mamy tutaj do kupienia mini, minigana, którego, który nam się przyda. E, bomby, cztery, wyrzutnie rakiet i e, jeszcze jakąś jedną broń. Ogólnie mieszkanie Phila jest teraz nasze. Zobaczcie, on tutaj miał urządzone to mieszkanko, więc no nie powiem. Ciekawie, ciekawie. E, możemy wejść właśnie popatrzeć. Więc no powiem wam, że tak e, w miarę okej, nie? Wygląda. E, dobra, więc co my tutaj możemy zrobić jeszcze? Nie wiem konkretnie, ale na pewno ja sobie kupię e, minigana. E, aha, czyli my coś już posiadamy z tego typu, tak? Niby. To coś tutaj właśnie nie widzę. Dobra, e, mamy minigana, ale ja jeszcze jednego bym sobie takiego kupił. Co najmniej, jak nie dwa. Właśnie. Bo my się trochę tutaj oddalimy, to od razu się tutaj zrespi. Więc takie... O właśnie, tyle nam powinno wystarczyć. dwa i pół tysiąca e, właśnie e, strzał, znaczy kulek. No i co, może weźmiemy nowego hammera. E, ja oczywiście muszę zapisać gierkę, żeby nie zgubić postępów z misji. I co? I lecimy teraz w końcu na misję On, y, nasza, naszego bohatera, czyli Tomiego, e, do naszej posiadłości. E, jak się nie mylę, to nam chyba trzy misje zostały, więc e, dzisiaj pokażę wam jedną, albo nawet dwie i ostatnia to będzie jako ostatnia misja. Ostatni odcinek. Oczywiście tutaj nie zrobiłem wszystkiego, e, więc jeżeli byście chcieli, żebym porobił rzeczy właśnie takie jak e, liczmy Santy i tym podobne, e, gdzie ja w ogóle jadę? Zagubiłem teraz w prze-, w czasoprzestrzeni. Muszę kawałek dalej pojechać do następny most, bo ten most pole, prowadzi nas na pole golfowe, e, gdzie tam też są ukryte paczki, więc jeżeli byście chcieli właśnie ze zbierania ukrytych paczek, e, żebym zrobił live'a, dajcie znać w komentarzach. E, po publikacji, e, tego odcinka będę czekał jakieś dwa trzy dni, aż se po prostu będę albo sam robił, albo po prostu zrobię jako dodatkowy epizody do Vice City. E, więc co wy o tym myślicie? Dajcie znać, bo to będą wszystkie poboczne wtedy misje tylko robione, czyli na sto procent zrobimy sobie gierkę. E, tak, Vice City no, wymaga ode mnie, żebym to zrobił w końcu. E, więc no wysiadamy teraz, lecimy szybko jeszcze do willi. Zapiszę sobie. Oczywiście. To tutaj strzela coś. Nie strzelajcie, w ogóle tutaj to, to jest epickie sprawa tutaj. Mm, bo ten plakat to jest właśnie z Ojca Chrzestnego. E, tak samo wam tu powiem, że te tutaj monitory tak samo są. Dobra, ale tutaj fajnie wyglądamy właśnie w tym ubiorze, więc ja tutaj bym se Bimbera zamienił za robota. O, zamieszki. Zamieszki, bo dawno tego nie robiłem. Zamieszki to były łohoho na początku gry praktycznie. Tam się strzelają gdzieś, dobra, walić to. E, nie chce mi się tam z nimi strzelać. E, i lecimy no na kolejną misję. E, czyli nie pamiętam jaka to była. Glinia, gliniarnia.
You moron! What were you thinking?
O kurde.
Do you realize what this means? We could all be sucked.
The, I don't know, the timer must have got screwed. That place was wired to go up like a firework factory. Then somebody tipped off the cops, but everything fell apart.
What's the problem, fellas?
Mike was supposed to torch some place in the mall, but he screwed the fuses, and now the cops are crawling all over it.
Well, I'm sorry.
We gotta get our stuff and get out of here.
Relax, both of you. Let me think for a second. Tommy Vercetti just doesn't cut and run.
No, jestem ciekaw, aż co wymyślimy.
Cops are gonna be going over that building with a fine-tooth comb, right? But that takes time. We gotta go in and torch that place ourselves.
Yeah, but...
No one but a cop could get within a mile of that place.
So we go as cops. We gotta get uniforms and we're gonna need a squad car. All thanks to you, Mike.
I'm sorry.
I got it. All we gotta do is lure the cops in with the finger, put them in a lockup, and jump them.
Good plan. Let's go.
All right.
Mhm. Czyli będziemy musieli teraz się ładnie zabawić.
Let's get the cops' attention.
Eee.
No dobra. Tylko teraz ile gwiazdek? Chyba jak się nie mylę, to dwie gwiazdki wystarczą. Jak widzimy tutaj, to nie jest problem. Wow, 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 wow.
You came totally too close to
Tam mamy gliniarzy, więc wystarczy w nich paknąć.
Now that got them really irritated.
Zapraszam. No, o ile nam się uda.
Why don't you use the brake, idiot?
Kurde. Masakra, zgubiłem ich. Ale to będę musiał ich szukać najbardziej właśnie przy... Powiem wam tak szczerze, że ten pies mnie po prostu już denerwuje. Nigdy tak nie szczekał.
Gag me with a spoon!
Chłopie.
Don't hit me, dweeb!
Dobra, w końcu dwie gwiazdki. Nie będę się pierniczyć z tym. Szybciej nas będą szukać.
Hello?
Dobra, mamy tutaj gliniarzy.
What you thinking?
<laughs>
Tie him up and gag him.
Ooh, fits perfectly.
Jacy gliniarze się wrąbali, biegną.
Oh, yeah, yeah, mine too, mine too.
Dobra, i zniknęli. E, mamy teraz ubrania. Więc weź samochód policyjny i udaj się do, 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 do tego. Dobra, no to weźmiemy sobie ten. Bo tutaj mamy taki fajny pojazd. E, no Lance tutaj nam trochę, trochę pomoże. Może. Jeżeli czegoś nie spierdoli, bo jak pamiętacie w G T A Vice City Stories pierdoli nam wszystko. Zawsze.
Easy, brother, no cop drives this bad.
Wow, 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 panie. Ale ja bym potrzebował właśnie tutaj wjechać. To jest tyle glin.
Dobra, wysiądźmy normalnie.
Smile at the other cops.
Hey there, officer. Nice badge, nice badge.
Real smooth, Lance.
Mhm. Powoli, centrum handlowe, North Point. I trzeba to na spokojnie tutaj ogarnąć. Tak? No dobra, czyli musimy przejść praktycznie aż do samego końca. Jezu, Lance, ty nie umiesz biegać, czy co? Debil po prostu e, wpadł w ten, co nie, w ścianę. O, headshot, biatch. E, dobra, to jest na górze ogólnie. Czemu ja o tym nie wiedziałem? Lance, tylko się nie zablokuj. Dziękuję. Ej, gliniarz. Saint-Tropez. Panie, ale czemu ja nie jadę do góry? To jest na dole. W końcu gdzie to jest? Bo ja widzę, że, że to jest tutaj na dole, tak? Ale patrzcie, no, wyjdę stąd. I to jest niby... Aha. No dobra. Tylko ja se może... Już nie pamiętam tej misji praktycznie. Hmm, podsumowanie. No dobra, no to wracamy jeszcze raz. Centrum handlowe War ten. Dobra, to jest gdzieś tam na końcu. Z tego wychodzi. Tak jest. Aj. Dzień dobry, dzień dobry.
Okay, timers are set. Five seconds and ticking.
Five seconds! We got to get the hell out of here!
Łohoho. A ja już byłem daleko. Tum, turum, tum. Chodź tu, Lance.
Why you stupid chump?
Pam, param, pam, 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 pam. Chodź, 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 bo tutaj jest pojazd. Mm. Jezu, ja się musiałem zblokować teraz. Szybko w Lance, wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Gdzie to było?
Wow. Panie, ale ty we mnie nie wjeżdżaj. Z tego co ja pamiętam. Wow, nie zdążył. To tam jest właśnie. Wow, pany, ale spadówka. Bo ja se poradzę. Cyk, cyk, cyk. Uff, dobra. Szybko to zrobione. Wiem, że była tak mała wtopa, bo nie wiedziałem, gdzie iść. Ale to tylko ja umiem tak. Yy, dobra. Teraz tak po, powolutku, żeby mi tutaj nikt nie pyknął. Przez przypadek. Ej. No serio? Teraz takie coś zrobiliście mi. Wyrzucili mi specjalnie teraz yy, dwie kolczatki, żebym się wpierdolił mnie. No brawo. Po prostu gra jest, yy, nie wiem, zjechana. Dobra, dobra. Weź już tutaj nie piernicz trzy po trzy, bo zaraz sobie zmienimy ten pojazd chyba. Bo mnie już te kółko denerwuje. To nie byłem ja. On się sam się zabił. Z tego co ja pamiętam, chyba tam jest y, jedna statuetka. Ale dobra, nie będę tego robił na misji. Tylko se dojadę na spokojnie. Jezu, na tej feldze to jest kiepsko. Naszej feldze. W ogóle jakby była felga, to by było zarąbiście. Ale no, nie pokazuje mi tej felgi. Wow, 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 panie, pan. A nie, ale tego się nie da tutaj ogarnąć. Dobra. Wow, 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 wow. E, więc no, wsiadamy. Wysiadamy i wchodzimy teraz do naszej tutaj misji. Czyli co? Ogarnęliśmy to. Wątek ochroniarski zaliczony. Ochroniarski? A tak, no bo wtedy my rządziliśmy tutaj. Czyli teraz będziemy sięgać do pięciu tysięcy dziennie zysków na naszej willi. Więc misję zaliczyliśmy na e, dychę. Dostarczono strój gliniarza na komisariat policji w Washington Beach. Okej, więc mamy teraz kasiorę tutaj stąd. E, ten policjant mi tutaj odpierdala. Wypierniczaj, dziadzie, borowy. E, dobra, ja sobie tylko odbiorę ten telefon.
Hey, hello, Tommy, Tommy. We got a situation over at Printworks. You better go and check it out. I don't know, some kind of mess or other. Things are messed up. I gotta go.
Mhm. Czyli musimy teraz skoczyć do drukarni. Więc dajcie mi momencik i zaraz lecimy po to. Dobra. Jestem z powrotem. No to lecimy pierwsze co do tej drukarni. Mamy oczywiście tutaj Infernusa Lensa.
Który nam się naprawdę tutaj może przydać. Yy, ogólnie bym sobie wziął może... Dać telefon?
Tommy, it's me, Lance. Keep your mouth shut there, Tommy, because I ain't got no time to talk. I ain't interested in what you gotta say. Why should I be? You don't care about me, do you? You gotta look after me a bit better. Give me a fair slice, you know? Hey, Tommy, man, look, hey, I'm sorry. It's just that people patronize me all my life, treat me like a little kid. My brother would do that. Please, man, don't do that. I gotta go.
No okej, więc będziemy mieć za niedługo przerąbane. Tak szczerze, została nam tylko ta właśnie misja z drukarnią i misja e, zakończe-, zakończenia praktycznie właśnie e, Vice City. A co oczywiście tutaj zapiszę, zanim dojedziemy do tej drukarni, bo e, będzie się działo, tak szczerze powiem wam. Będzie się bardzo, bardzo działo e, na tej drukarni i tak samo będzie się działo w ostatniej misji. A wy się pewnie zapytacie, o co chodzi z tym, że wziąłem i kupiłem sobie właśnie ten yy, na początku minigana. E, dlatego kupiłem minigana. Jezu, ty chłopie we mnie musiałeś walnąć? E, dlatego, że właśnie w ostatniej misji najprościej będzie właśnie go wykorzystać. Więc dobra, zanim my jeszcze wskoczymy w to, to ja sobie szybko zrobię save'ika. E, czyli to była e, T-Bomber, e, awantura w barze. Tak, zamienimy za tą awanturę w barze. No i fajna taka pogoda, że jest ciemno. E, więc możliwe, że będzie ciekawie. W obronie własności.
Oh.
Okay, what's the emergency?
Oh.
Who?
Oh, Tommy. Some mob thugs said they'd come to take their cut. Said it was a Mister Forello's money. Oh, I feel like crap.
Forelli? Sonny Forelli?
Yeah, that's the guy. I think. They were very insistent.
Don't you worry, Pop. I'm not angry with you. Get him to the hospital.
Tommy, rip that guy a new asshole for me.
I'm gonna rip him too!
Nawet trzy w dupie. Sorry, Sony, ale będziesz miał przejebane teraz. Uuu, teraz to macie przekichane. Macie przekichane, ludzie. Za to, kogo mi tutaj zaatakowaliście, to macie już po tym, macie już przerąbane. Powiem wam tak szczerze. Nie będę się z wami patyczkować. Zrobię wam z dupy jesień średniowiecza i zobaczycie, jak to boli. Po prostu. Bo takich rzeczy się nie robi dobrym ludziom. A jak widzicie, no teraz tak przejadę. Cyk, cyk. O ty, o ty, dobra, tutaj jesteście na miejscu.
You tell Sonny, stay away!
Ojej, oj, no to macie przekichane teraz. Gdzie oni tam są? Dorwę ich i rozpierniczę ich od razu. Będę trochę tutaj jeździć, no ale trzeba, po prostu trzeba to grać, bo w tym momencie teraz mnie zdenerwowali tym, że właśnie mojego drukarza e, poturbowali i że nagle chcą haracz? Za co? Za to, że nic nie zrobili? No co, oczywiście wezmę tę amunicję, wszystko po kolei, lecę po kolejnych. Nie ma co. Nie będę tutaj czekał. I patrzył się, przyglądał się z boku, no bo to jest bez sensu. Trzeba ich dorwać w końcu i rozpierdolić, bo, bo to będzie po prostu taki ciężar w takim momencie, że... No chodźcie tu. Misja zaliczona. Szybko się z nimi rozprawiłem, bo nie będę się na takich śmieci po prostu e, teraz patrzył. E, I co? E, ja skoczę teraz do willi, zapisać gierkę i widzimy się już w następnym odcinku, ale jeszcze zanim jeszcze skoczę tam do willi, ja sobie tutaj szybko skoczę na górę. Zobaczę, czy tutaj nie było przypadkiem... O kurde, jeszcze mamy telefon.
Tommy, it's Lance. We got big problems. Come down here right away.
No dobra, to wiem, że mamy przerąbane, bo to będzie ostatnia misja właśnie teraz. E, więc ja szybko tutaj lecę. E, wezmę sobie właśnie tą furię od Lensa. Mm, ja ją gdzieś zostawię, ale e, powiem wam tak, że widzimy się już w następnym odcineczku. Nie zapomnijcie o komentarzu, subskrypcji e, i reszcie praktycznie, no bo e, tutaj losy nasze się wiążą z jednym, żeby właśnie dorwać e, tych zbirów. Ja sobie oczywiście wezmę tutaj haracz e, i se wezmę, e, zapiszę gierkę, więc e, tutaj była gliniarnia, odrzutowe dildo zamieniamy właśnie z tym, e,
This ain't my home stretch.
właśnie tą misją, więc trzymajcie się i do zobaczyska już niebawem w prawdopodobnie ostatnim odcineczku właśnie z fabuły G T A Vice City The Definitive Edition, więc Chaos.